Witajcie. Słuchajcie, to co się dzisiaj dzieje, to są jaja. To są <clears throat> po prostu jaja. Siedzę w aucie, zjechałem przed chwilą autem. Około godziny 8:15, 8:20. Dzwoni do mnie pani, która się podszywa, że jest po prostu tylko pracownikiem. A wiem, że to dzwoniła pani R. Pani R, pozdrawiam. Tak, pani R. Pozdrawiam. Jak to ta pani stwierdziła, jest całkiem inaczej w InPersonie. InPerson jest cacy. Ludzie, którzy wypowiadali się w materiale w części pierwszej serii Naga Prawda, no, gdzie jest mowa o InPersonie, to jest patologia wedle tej pani. Jak to pani powiedziała, to są pijacy i w ogóle. To więc ja zadaję pytanie, szanowne pytanie, kieruję w kierunku firmy InPerson. Czy wy jesteście ślepi, że wasi pracownicy, biurowi pracownicy, pseudoparkowi, czy nawet może pani R, nie wiem już tam do końca jaką ma funkcję. Tak, to jest ta pani z telefonem, który ma no troszeczkę więcej damage niż ustawa przewiduje. Nieistotne, ten z kamieniołomów, jakbyście nie pamiętali z innego materiału. Co jest grane? InPerson, czy wy myślicie, że jak zadzwoni do mnie wasz pracownik, któremu, nie wiem, dajecie jakieś drobne, żeby słodził wam, to jest super? Czy uważacie, że taki pracownik jak dzwoni i mówi, że ale przecież sprzedaż kontrabandy, sprzedaż wódki czy papierosów, przecież to jest, jak ktoś ma głowę, to może to robić. Dobra, okej. Wszystko by było w porządku, nie wkurwiłbym się, przysięgam, na ten materiał. Tylko że proszę bardzo, jedna, czy jakaś, no praktycznie jedna i ta sama osoba, z tego co widzę, złożyła dwa raporty na mnie. Nie ma problemu. Wy na mnie raport, ja na was belasting. Ciul. <laughs> Wrzucę wam jeszcze drugą kontrolę. Sprawdzimy, ile wódki i alkoholu, tego magicznego, polskiego, jak i również papierosów macie w tym domku. Chcecie zadymy w ten sposób? Nie ma sprawy. Ja wam dawałem szansę. Ja wam dawałem szansę. Pani R, nadal ma pani szansę spotkać się ze mną, porozmawiać. Jak to pani powiedziała, przed kamerą, po co się chować? Przecież jak mówisz prawdę, to się chować nie musisz. Zapraszam, zapraszam pod kamerę. Odpalam samochód i jadę do pani. Ma pani na tyle jajniki, żeby to zrobić? No bo jaj to pani raczej nie ma. Szczęść Boże. A może i dobrze. No nie wiem, ciężko mi to powiedzieć. Nie jest mi to oceniać. W każdym bądź razie dziś po jej telefonie, 46 minut trwał telefon, dostałem jeszcze dwa inne telefony, w którym ludzie mi gratulowali, że ktoś wreszcie wyżygał konkrety.
Brawo! A poza tym, niech pani nie mówi, że jest pani sąsiadką ich i w ogóle pani wie wszystko o nich, bo przecież pani w ich łóżku nie spała, tak? A wedle tego, co pani mówiła, to pani ma taki zasób informacji, jakby pani co najmniej była pracownikiem biurowym, który robi co rusz inspekcję w parku. Tak, mówimy tu o parku, o bungalow firmy InPerson. Lokacji oczywiście wam nie podam, ale zobaczę, jaka będzie reakcja po kolejnym materiale. Widzom chciałbym podziękować. Widzę, że oglądacie, śledzicie to. Pamiętajcie, łapki w górę dla zasięgów. Zatrzymajmy tą falę nienawiści i wyzysku, bo to jest bez sensu, ludzie. Może łaskawie biuro biura, które gdzieś tam śledzą ten kanał, mimo że gdzieś, tylko na pewno śledzą, odezwijcie się. Może zaproście mnie. Powiedzcie, hej, pokażemy ci drugą stronę medalu. Chodź, przyjedź, oficjalnie możesz wejść na park i my ci pokażemy wszystko. Ale nie, biura widzę też mają to w dupie. Albo najzwyczajniej w świecie biura do końca nie widzą tego, bo pseudomenadżerowie, pseudopolacy, zafajdane kundle, które tylko patrzą, jak sobie kieszeń napchać i kosztem swoich rodaków zarabiają krocie, a ich jak śmieci traktują, boją się konfrontacji ze mną. Boją się siąść, spojrzeć w oko oko z kamerą i odpowiedzieć na proste pytania. Jeśli uważacie, że patologia u was robi, to kto kurwa robi tam selekcję u was w InPersonie? No pytam. Kto robi selekcję w tym biurze? Jeśli taka pani dzwoni i mówi, że ci, co się wypowiadali w materiale, to jest patologia, to są pijacy. I jeszcze mi będzie wmawiać, że oni na bank byli pijani, jak to mówili. Pani R, pani wyluzuje w wodze fantazji. Bo kiedyś pani trafi pod obiektyw zupełnie niespodziewanie. A proszę mi wierzyć, że jeśli pani idzie za tak, że tak powiem, takim torem, jak pani idzie, czyli już zgłoszenia się sypią, mnie to tylko umacnia w tym. I proszę mi wierzyć, że jak będzie trzeba, to się spotkamy i porozmawiamy. W najbardziej zaskakujących okolicznościach. Proszę mi wierzyć. Ja uwielbiam, uwielbiam kontrowersje. Moi mili, koniec pieprzenia. Na pewno InPerson dalej śmiga. Naga Prawda, będziemy odsłaniać kolejne biura. Jest ich jeszcze. Typu będzie biuro All One, All In, All In, All In? Ja. Wszystko w jednym, coś takiego. Będzie Orchidea. Będzie jeszcze jedno biuro. Nazwy dobrze nie pamiętam, wczoraj poszły takie wywiady. Ludzie dzwonią, ludzie chcą mówić, jak jest źle. Więc jeśli ktoś ma ochotę, zapraszam, niech powie, jak jest dobrze. Serio. Zróbmy balans. Ale nie bawmy się w podchody typu zrobię zgłoszenie. Róbcie sobie zgłoszenie, nie ma problemu.
Ja wam tylko mogę jedno powiedzieć, że cały materiał, który jest publikowany, w żaden sposób nie łamie jurysdykcji prawa holenderskiego, jak i również nie łamie w żaden sposób RODO. W żaden sposób. A na marginesie RODO chroni nas, youtuberów, jak i również was, widzów. Więc to takie wymierne. A jeśli chcecie, żebym skasował materiały, to poproście. Nauczcie się prosić. Proście, a może będzie wam dane. Pozdrawiam, prezenter Alien. Weźcie sobie ten przesył do głowy i zastanówcie się, co wy, rodacy Polacy, robicie. Czy wy lubicie w takich warunkach robić? Czy faktycznie tam tak jest? Wypowiadajcie się, komentujcie. Pozdrawiam.